23 września 2023. Dzisiaj pierwszy dzień kalendarzowej jesieni. Chciałem Wam pokazać, jak jesień wygląda w Hiszpanii. Dokładnie przy plaży Los Locos w Torrevieja. Słońce w pełni, zero chmurki na niebie. Ludzie leżą na plaży, opalają się, kąpią się w morzu. I taka pogoda utrzyma się jeszcze może nawet parę miesięcy. Będzie trochę chłodniej wieczorami, ale w ciągu dnia będzie podobnie jak teraz. Więc tak wygląda jesień w Hiszpanii. Więc zapraszamy do Hiszpanii. Nie zastanawiajcie się, kupujcie bilety. Można tanie bilety kupić i przyjeżdżajcie, bo tutaj naprawdę pogoda jest super. A już niedługo nasza strona www.wakacjehiszpańskie.pl będzie uaktualniona o kolejny apartament. Na tej stronie też można rezerwować sobie pobyty w naszych mieszkaniach. Można rezerwować samochody, skutery, kampera, więc jest w czym wybierać. No więc tak chciałem się tylko podzielić jesienną aurą w Hiszpanii. Do zobaczenia na Costa Blance.